W piątek 7 listopada otrzymaliśmy informację z laboratorium o pogorszeniu się jakości wody. Stwierdzona została bakteria grupy coli. Automatycznie został poinformowany wójt gminy Krzeszyce. Zwołany również został sztab kryzysowy, na którym określiliśmy zakres działań. Została również zakupiona woda butelkowana dla ludności. W późniejszym czasie otrzymaliśmy już wyniki z laboratorium, które zostały niezwłocznie przesłane do Sanepidu w Sulęcinie, gdzie czekaliśmy na wydanie decyzji z Sanepidu.
Sanepid przeprowadził już badanie na zawartość chloru i jak te badanie wypadło?
Te badanie odbyło się w sobotę. Podczas kontroli Sanepid wykonał badania na zawartości chloru w wodzie podawanej do sieci, jak i również w beczkowozach. Mieściły one się w normie, także wszystko jest w porządku. Przez miniony weekend stworzyliśmy plan naprawczy w celu uzyskania poprawy jakości wody do spożycia. Został on zatwierdzony przez Sanepid. Plan ten miał na celu wyeliminowanie bakterii grupy coli. Opiewał on o zachlorowanie całej instalacji, jak i również studni głębinowych, sieci. W późniejszym czasie odbyło się płukanie sieci w każdej miejscowości osobno.
Co z mieszkańcami, którzy są w tych dniach bez dostępu do bieżącej wody?
Mieszkańcy, którzy są bez tego dostępu do wody, mogą pobierać wodę butelkowaną u sołtysów. Sołtysi zostali poinformowani o tym, żeby dostarczać taką wodę. Jeżeli mamy też również takie zgłoszenia, że ktoś nie może się dostać, nie może podejść do beczki z wodą, również rozwozimy wodę osobiście tutaj przez pracowników. Harmonogram taki rozwożenia wody po miejscowościach jest wywieszany, jest również na stronie gminy, jest w wszystkich źródłach dostępnych tutaj z informacją.
Też w centrum Krzeszyc mijaliśmy beczkowóz.
Tak, w gminie Krzeszyce jest cały czas stoi beczka, z której mogą wszyscy z niej korzystać i pobierać tą wodę do woli.
Co w najbliższych dniach na koniec zapytał?
Czekamy na wyniki, które potwierdzą skuteczność działania naprawczego.